Nie, ja myślę, że <laughs> jest to zabawne określenie, ale ja staram się przede wszystkim podchodzić z pozytywnym feedbackiem, a jeżeli pojawia się negatywny, no to tłumaczyć, dlaczego on jest negatywny. Więc to, że kupimy buty, to nie znaczy, że jesteśmy diabłami. Natomiast jak już zdarzy nam się kupić te buty, zachęcam też, żeby je kupować z drugiej ręki, to warto o nie dbać, to warto je czyścić, warto je naprawiać, warto im wydłużać życie, więc zupełnie to tak nie jest. Za wyprodukowaniem jednej pary butów kryje się bardzo dużo, bo z jednej strony to jest aż 14 kg dwutlenku węgla emitowanego do atmosfery, to jest ponad 8,5 tysiąca litrów wody, to są też toksyny, które uwalniają się do wód gruntowych, do gleby, to są zanieczyszczenia, szczególnie w krajach, gdzie się tych butów produkuje najwięcej, czyli na przykład w Bangladeszu wiele osób pewnie kojarzy takie kolorowe rzeki, no to one przede wszystkim powstają przy produkcji obuwia, przy produkcji skór, przy ich garbowaniu, przy ich farbowaniu. No i też ostatnia kwestia to jest cykl życia obuwia, koniec życia obuwia i fakt tego, że obuwie trafia na wysypisko i buty średnio rozkładają się ponad 50 lat, przy tym również emitując toksyny do wód, do gleby, jak na przykład klej, bo teraz buty są klejone, więc jest tutaj bardzo dużo takich negatywnych aspektów. Ale znowu, no ja tutaj zachęcam, żeby, no nie jesteśmy w stanie powstrzymać produkcji butów, nie jesteśmy w stanie zmusić ludzi do tego, żeby nie kupowali butów, ale jesteśmy w stanie ich edukować, uświadamiać i sprawić, żeby zadbali o rzeczy, o buty, które już posiadają. To jest, no co to oznacza? No to <laughs> oznacza to, że no właśnie, jeżeli się produkuje buty, to się emituje dwutlenek węgla, to się zużywa ogromnej ilości wody, więc my robiliśmy badania, obliczaliśmy, ile śladu węglowego my produkujemy przy czyszczeniu butów, ile właściwie oszczędzamy śladu węglowego i śladu wodnego przy produkcji butów, przepraszam, przy czyszczeniu butów i to jest Oszczędność 93% w stosunku do procesu związanego z wyrzucaniem butów, więc udało nam się zaoszczędzić 7 miliardów dwutlenku węgla. To tyle, ile potrzeba, żeby przejechać świat 1,5 tysiąca razy. I udało nam się zaoszczędzić ponad 4 biliony litrów wody, to jest gigantyczna liczba, a to dokładnie tyle, ile wypijają wszyscy mieszkańcy Nowej Zelandii w ciągu roku, więc to jest naprawdę, to naprawdę robi wrażenie. Udało nam się tych butów, za tą liczbą stoi, za tymi danymi stoi liczba, to jest ponad pół miliona par butów, które udało nam się uratować, ale gdybyśmy mieli to powiedzieć na konkretnym przykładzie, no to również są ogromne liczby, to jest kilkaset dni wody pitnej, którą użytkujemy, więc dla wielu osób to są tylko buty. Ale za tymi butami, za tym, jak te buty użytkujemy, jak o nie dbamy, co z nimi robimy, stoi naprawdę bardzo duży wpływ na środowisko. Świadomość na Zachodzie jest na pewno wyższa niż w Polsce, ze względu na kulturę, ze względu przede wszystkim na historię. Więc takich rozwiązań jak WoshWosh powstaje zdecydowanie więcej. Rozwiązań, które nie tylko naprawiają buty, ale naprawiają odzież, czy naprawiają wszelkie inne produkty. Natomiast w Polsce ta świadomość jest niestety na niższym poziomie, ale stety ona się zmienia. Ja jak zaczynałam 10 lat temu, to nikt praktycznie nie słyszał o zero waste. Teraz to jest pojęcie, które można usłyszeć w radiu, przeczytać w gazetach, więc to jest fajne. Natomiast to nadal jest w dużej mierze deklaratywne. Więc uważam, że trzeba naprawdę bardzo dużo włożyć w edukację, w działania nie tylko takich firm jak moja, ale w działania dużych korporacji, w działania instytucji, organizacji, rządów, żeby rzeczywiście zachęcić do tego, żeby naprawiać i prowadzić bardziej odpowiedzialne życie, dokonywać bardziej odpowiedzialnych wyborów. Zdecydowanie generalnie na rzemieślników, nie tylko szewców, na krawcowe, na kaletników, na kapeluszników i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będziemy dbali o rzeczy, no to dbanie polega również na tym, aby rzeczy czyścić, żeby rzeczy naprawiać, więc ja myślę, że to rzemiosło może nie tylko się odrodzić, ale mogą powstać nowe zawody. Na przykład WoshWosh sprawiło, że powstał taki zawód jak renowator.
Więc firmy, które będą naprawiały produkty, które powstaną, bo również konsumenci będą chętniej te produkty chcieli naprawiać, to jest sytuacja dobra naprawdę z wielu, wielu perspektyw. Także no ja bardzo <laughs> zachęcam, już myślę, że dużo zachęciłam tutaj podczas moich wypowiedzi do tego, żeby rzeczywiście naprawiać, no bo to też jest realna pomoc rzemiosłu. Mają realny zysk, nie tylko środowiskowy, bo już przytaczałam te dane, co stoi, jakie liczby, jaki wpływ na środowisko stoją za czyszczeniem czy naprawą butów. Ale to jest również kwestia budżetowa, no bo żyjemy w społeczeństwie, gdzie ta ekonomia nadal jest nad ekologią, więc mówimy też językiem korzyści, nie tylko do konsumentów, ale i do biznesu. I dbając, naprawa czy też czyszczenie butów jest w znacznej większości niższa niż zakup nowej pary. Więc oczywiście to wszystko zależy od butów, no, ale buty można wyczyścić, naprawić, przynajmniej WoshWosh od 49 zł. Z jednej strony przyszedł mi do głowy, bo sama miałam brudne buty, których nie potrafiłam wyczyścić i okazało się, że nie ma takich firm ani w Polsce, ani na świecie. Natomiast gdyby nie to, że ja chciałam szerzyć świadomość na temat zero waste, że szukałam sposobu na to, aby dotrzeć do szerszej grupy niż tylko moi znajomi z tą ideą cyrkularności, to w połączeniu tych dwóch kwestii stwierdziłam, że czyszczenie butów jest czymś, przecież każdy z nas ma buty i każdy z nas przynajmniej raz na jakiś czas ma problem z tym, że są brudne, czy są zniszczone, czy nadają się do naprawy, więc będę w stanie przekazać tą ideę właśnie w taki prosty sposób. I dlatego te 9 lat temu zdecydowałam się założyć WoshWosh.